Została nam kolejna runda głosowań i było to kolejne posiedzenie, posiedzenie Sejmu, którego nie zapomnimy nigdy. Między innymi dlatego, że na samym jego początku Lewica rozpoczęła polityczną hucpę, po czym zaczęła sobie na, w ławach sejmowych robić zdjęcia, tak zwane selfiacze na Instagrama i promować się na tym i robiąc sobie, robiąc sobie content w internecie. My natomiast skupiamy się na tych rzeczach, które naprawdę wymagają uwagi wszystkich obywateli Rzeczpospolitej. Na tych tematach, które były wczoraj punktem dyskusji na posiedzeniu Sejmu i punktami głosowań na posiedzeniu Sejmu. Jednym z nich była ustawa covidowa, którą przegłosowały wszystkie partie, jedynie Konfederacja była przeciwko niej. W tym temacie proszę o zabranie głosu posła Artura Dziambora.
Tak, szanowni państwo, spotykamy się tutaj na konferencji na temat tej ustawy już trzeci raz. My wcześniej ostrzegaliśmy przed tą ustawą, przed jej zapisami i sugerowaliśmy, że rządzący znowu nie słuchają nikogo z opozycji. Nam nie chodzi o to, żeby w stu procentach Prawo i Sprawiedliwość realizowało program Konfederacji, bo my wiemy, że to jest zdolna zrobić tylko Konfederacja, ale odrzucanie wszystkich naszych pomysłów w ogóle bez zastanowienia jest zachowaniem niestety nieodpowiedzialnym ze strony rządzących. Jest zachowaniem nieodpowiedzialnym dlatego, że jednak chcielibyśmy tej realnej debaty, a później słyszymy od Prawa i Sprawiedliwości, że opozycja zajmuje się tylko przeszkadzaniem. No więc proszę państwa, kilka punktów, które koniecznie trzeba opowiedzieć o tym, co się stało, o tym, czym jest ta ustawa. Proszę państwa, po pierwsze mamy tak, możliwość zabierania przedsiębiorcom pomocy z tarczy antykryzysowej pod pretekstem choćby drobnego niestosowania się do obostrzeń. My sugerowaliśmy, że przedsiębiorcom należy pomóc, a nie im przeszkadzać. Pomóc ze wszystkich możliwych stron. Tymczasem tutaj widzimy próbę ściągnięcia od przedsiębiorców tej pomocy, która jest im niezbędna, która już im była dana, po to, żeby przeżyli jakoś te ciężkie czasy. A idą czasy jeszcze cięższe, z tego co przecież wiemy. Przymusowe wcielanie niewykwalifikowanych medyków do walki w, z COVID w trakcie pandemii. O tym też mówiliśmy. O tym, że jest to pewne niebezpieczeństwo. Ci lekarze powinni być przeszkoleni odpowiednio. Nie ma na to czasu. To samo mamy z zagranicznymi lekarzami, z nostryfikacją dyplomów. Też ostrzegaliśmy i też mówiliśmy, że coś jest nienormalnego w tym, że polscy lekarze mają ciężej z dostaniem się do zawodu niż lekarze zagraniczni. Ja rozumiem, że, że mamy problemy z, i braki w, w tym, tej dziedzinie, ale jednak no, wszyscy powinni mieć równe zasady w, tutaj w tym działaniu. Później, proszę państwa, mamy jeszcze kwestię kwestie podatkowe. Te kwestie podatkowe to są te rzeczy, o których my zawsze mówiliśmy. To, że chcieliśmy, chcieliśmy odpodatkowywania przedsiębiorców, to, że chcieliśmy, żeby nie płacili zusu przez ten czas, to, że chcieliśmy, żeby nie płacili podatku dochodowego przez ten czas, to, że chcieliśmy, żeby po prostu pójść na taki układ z pracodawcami. Wy nie zwalniacie ludzi, a rząd za to całkowicie rezygnuje z pobierania podatków. To się nie stało. Tymczasem co mamy? To, co przed chwilą powiedziałem, plus jeszcze na przykład takie pomysły jak karanie za nienoszenie maseczek mandatem w wysokości tysiąca złotych już teraz, a nie pięciuset tak jak poprzednio. Czyli ściąganie z nas, z Polaków, coraz większych, coraz większej ilości pieniędzy. Niestety na to nie ma zgody z naszej strony. My proponowaliśmy mnóstwo rozwiązań. Mnóstwo rozwiązań takich jak na przykład dwunastokrotność, podwyższenie naj, kwoty wolnej od podatku do dwunastokrotności najniższej krajowej. Przecież w tych ciężkich czasach Polacy muszą gromadzić pieniądze, a nie je oddawać państwu. Tymczasem państwo decyduje się na taki pełzający lockdown, który za chwilkę może przerodzić się w prawdziwy lockdown. Lockdown, który sprawi, że tracimy wszyscy. Tracą ludzie, traci budżet, tracimy właściwie na każdym kroku i nie ma żadnego scenariusza wyjścia z tego. Czas najwyższy, żeby Prawo i Sprawiedliwość posłuchało trochę opozycji. Czas najwyższy, żeby zaczęło analizować to, co opozycja mówi. Czas najwyższy też na to, żeby Prawo i Sprawiedliwość przestało traktować Polskę jak swoje państwo, ponieważ to jest państwo nas wszystkich. My byśmy chcieli, żeby jednak przedsiębiorcy przede wszystkim, którzy dają pracę, pracodawcy w Polsce, byli też wysłuchiwani. Niestety tego nie widzimy. Jesteśmy tym załamani, ponieważ decyzja, która została podjęta wczoraj, jest decyzją złą i konsekwencje tych decyzji będziemy wszyscy odczuwali już za chwilę, gdy tylko prezydent podpisze tą ustawę.
Jednym z punktów, który, no tak mówiąc kolokwialnie, zleciał z wczorajszego porządku, była piątka przeciwko rolnikom. Piątka przeciwko rolnikom, w, w, której, w którym temacie wypowiada się Konfederacja od samego początku i Konfederacja od samego początku stoi w obronie polskich rolników. Dlatego proszę o zabranie głosu przedstawiciela Konfederacji w Komisji Rolnictwa, posła Michała Urbaniaka.
Dzień dobry, szanowni państwo. Piątka przeciw rolnikom, a w zasadzie projekt, który przygotował Jarosław Kaczyński i Michał Moskal, to projekt, który jest w swojej istocie właśnie antyrolniczy. On zamyka konkretne branże, od futerkowców po producentów drobiu czy bydła. Problem, jaki w tym wypadku powstaje, to nadwyżka produkcyjna, czyli obniżenie też cen sprzedaży na przykład drobiu czy właśnie bydła przez producentów, co w konsekwencji spowoduje niższe ich dochody, co w konsekwencji spowoduje, że część z nich po prostu zrezygnuje z hodowli, a to w konsekwencji wprowadzi mniejsze dochody także do budżetu państwa. Zatem jest to antypaństwowa w swojej, w swojej istocie ustawa. Ustawa, która jest wybitnie zideologizowana, ustawa, która promuje jakieś organizacje teoretycznie prozwierzęce, które będą mogły wchodzić hodowcom do domów, będą mogły wchodzić do ich, ich miejsc pracy i weryfikować, czy na pewno dobrze zajmują się zwierzętami. No, umówmy się, jeśli ktoś hoduje zwierzęta, to zależy mu na ich dobrostanie. Zależy mu na tym choćby dlatego, że potem ma z tego pieniądze, ma z tego chleb. To, co wydarzyło się na tym posiedzeniu Sejmu, to w zasadzie schowanie tej piątki przeciwko rolnikom do zamrażarki sejmowej. Mamy taką nadzieję. Takie dostajemy sygnały też od innych polityków, że na razie ten projekt będzie schowany. Na pewno nie, nie będzie go już na tym posiedzeniu nie, i z tego, co przynajmniej wiemy, może go nie być też na przyszłym. Natomiast to nie jest jakiś hura optymizm z naszej strony. Wiemy, że presja ma sens. Wiemy, że przez kolejne tygodnie będziemy bronić rolników, będziemy mówić o tym, jakie skutki negatywne właśnie przynosi ta piątka Kaczyńskiego, ta jego w zasadzie fanaberia na temat polskiego rolnictwa, która nic dobrego do niego nie wnosi, a tylko i wyłącznie wprowadza straty, bo jemu nie podoba się to, że ktoś chodzi w futerku, czy, czy mięso jest sprzedawane na ubój rytualny. To nie ma na to naszej zgody. Będziemy cały czas naciskać na polityków partii rządzącej o to, żeby ta ustawa docelowo po prostu wylądowała w koszu. Dziękuję.
Kilka słów podsumowania ze strony posła Roberta Winnickiego.
Proszę Państwa, proszę Państwa, Polska, Polska w tej chwili ponosi koszty, olbrzymie koszty błędnych założeń, błędnej polityki rządzących. Błędnej polityki, która skupiła się na zamykaniu kolejnych dziedzin życia społecznego. Polityki, która skupiła się na rozniecaniu również sporów politycznych i zajmowaniu się sporami politycznymi w ostatnich miesiącach, ale i polityki Platformy Obywatelskiej Lewicy. Dzisiaj, kiedy cały wysiłek państwa powinien być skupiony na tym, żeby wspierać system ochrony zdrowia, który jest w zapaści, żeby ratować gospodarkę, jej nie zamrażać, bo jest w zapaści, idzie po równinie pochyłej. Dzisiaj Platforma, Lewica i PiS Bujają łódką nawą państwową po to tylko, żeby wygrywać swoje punkciki polityczne. Zdecydowanie się temu przeciwstawiamy. Zdecydowanie się temu przeciwstawiamy i tak jak mówiłem wczoraj podczas wystąpienia na temat systemu ochrony zdrowia, należy radykalnie zwiększyć i skoncentrować cały wysiłek państwa w tym momencie na tym systemie ochrony zdrowia, ponieważ jest to w totalnej zapaści. I należy pozwolić Polakom zarabiać pieniądze, bo znaczna część tych pieniędzy trafia do budżetu, bo znaczna część, część tych pieniędzy my ich potrzebujemy, żeby ratować życie i zdrowie Polaków w tym momencie. I o to jako Konfederacja apelujemy. O to, żeby rządzący przestali uprawiać i bawić się swoimi gierkami politycznymi i grać w tej piaskownicy razem z Platformą i Lewicą, i żeby wzięli się za to, co jest najistotniejsze dzisiaj. Ratować gospodarkę, a dzięki uratowaniu gospodarki również ratować życie i zdrowie ludzi, bo na to potrzeba pieniędzy. Dziękujemy.
Czy są jakieś pytania? No.
Łukasz Perzyna, P N P dwadzieścia cztery kropka P L. Jarosław Kaczyński w latach dziewięćdziesiątych mawiał, że Zjednoczenie Chrześcijańsko-Narodowe to jest najkrótsza droga do dechrystianizacji Polski. Mówił to również w kontekście takim, że ówcześni posłowie Z H N w sprawach aborcji słuchali dosłownie zaleceń swoich biskupów. Kaczyński pozbył się już, będąc u władzy, Marka Jurka z funkcji marszałka Sejmu, a Artura Zawiszy również i Mariana Piłki z podobnych, z podobnych względów. Teraz Kaczyński zapowiada obronę kościołów. Ja pamiętam jeszcze całkiem niedawno konferencje prasowe z udziałem Kai Godek, z udziałem panów posłów, kiedy skarżyliście się na to, że PiS, że Kaczyński blokują kolejne projekty dotyczące ochrony życia poczętego. Skąd ta metamorfoza teraz?
Szanowni Państwo, to nie jest kwestia tego, jaki kto ma stosunek do ochrony życia poczętego. To jest kwestia tego, w jaki sposób się dane tematy albo prezentuje w przestrzeni publicznej, albo się nimi gra w przestrzeni publicznej. Dzisiaj tą gra, ta gra, którą podejmuje Jarosław Kaczyński, jest totalnie cyniczna, ponieważ on ma wszelkie instrumenty władzy, wszelkie instrumenty środków bezpieczeństwa również. Na przykład, żeby w kwestii bezpieczeństwa miejsc kultu ochronić je za pomocą policji, bo nikt oczywiście nie odmawia nikomu w Polsce prawa do demonstrowania swoich poglądów i debaty publicznej, nawet na tak ważne tematy jak, czy fundamentalne tematy jak kwestia ochrony życia. Natomiast sposób, w jaki ten temat rozgrywa Jarosław Kaczyński, jest ewidentną chęcią um, wzmożenia wojny ideologicznej czy politycznej po to, żeby przykryć totalną niesprawność państwa na wszelkich innych polach. To jest oczywiste. I a, w tym zakresie spojrzenie, dyskusja czy debata na temat prawnej ochrony życia poczętego staje się wtórna. Staje się wyłącznie narzędziem. I to zarzucamy Jarosławowi Kaczyńskiemu.
Klaudiusz Slezak, Radio Nowy Świat. Dzień dobry. To w związku z tym, co pan poseł teraz powiedział, to yy, nadal podtrzymujecie, że podpisalibyście się pod wnioskiem do Trybunału Konstytucyjnego, wiedząc, jak to zostało rozegrane?
Panie redaktorze, yy, mamy w tej sprawie, powiedzmy, dwugłos w Konfederacji. To jest to przedmiotem debaty również w, w Konfederacji. Ubolewamy nad tym, że ta fundamentalna sprawa, ten bardzo ważny problem, został w ten sposób przez rządzących rozegrany w, politycznie. Natomiast, natomiast zwracam też uwagę, że wniosek do Trybunału Konstytucyjnego był swoistym bypassem wobec tego, że większość rządząca przez lata nie chciała uczciwej, rzetelnej, wielopoziomowej debaty na ten temat w parlamencie. Że nie chciała po prostu tego przeprocedować w sposób uczciwy, taki, który byłby rzeczywiście związany też z możliwością szerokiej edukacji obywatelskiej na, na ten temat, bo funkcjonuje na ten temat wiele mitów. Także y, zostaliśmy postawieni moim zdaniem trochę w stanie takiej y, wyższej konieczności w tym zakresie, jeśli mogę, jeśli mogę to tak y, powiedzieć. Niestety, no jest to też element gry Jarosława Kaczyńskiego.
Czujecie, że zostaliście w nią wplątani?
Nie, panie redaktorze, czujemy, że przynajmniej ja ze swojej strony mogę tak o tym powiedzieć, tak? Jak mówię, mamy tutaj wielogłos w Konfederacji na ten temat, natomiast e, czujemy, e, że robiliśmy, ja czuję, że e, zrobiłem to, co do mnie należało w danym momencie. E, Natomiast odpowiedzialność za stan państwa i za to, jak debata się toczy, czy w Sejmie lub się nie toczy, czy się toczy na ulicach, należy dzisiaj przede wszystkim właśnie do Jarosława Kaczyńskiego.
Dziękujemy.
Dziękujemy.